Dzisiaj opowiem Wam o dwóch postawach. Będą to postawy, które wzorujemy na pewnej historii pochodzącej z Nowego Testamentu. Posłuchajcie. Pewien człowiek miał dwóch synów. Do pierwszego powiedział: idź, popracuj dziś w winnicy. A on odpowiedział: nie chcę. Potem jednak zmienił zdanie i poszedł. Drugiemu polecił to samo. A on odpowiedział: dobrze, panie, i nie poszedł. Który z tych dwóch wypełnił wolę ojca? Pierwszy, stwierdzili. A Jezus na to: zapewniam was, celnicy i prostytutki wyprzedzają was na drodze do Królestwa Bożego, bo przyszedł do was Jan, postępując sprawiedliwie, i mu nie uwierzyliście, a celnicy i prostytutki uwierzyli. Mamy bardzo różne charaktery i też różne temperamenty. Widzimy tutaj postawę dwóch synów, którzy zostali poproszeni o to, aby przyjść pomóc ojcu winnicy. Widzimy, że pierwszy, nie wiemy, może nie lubił tej pracy, może po prostu ta praca mu się nie podobała, a może najzwyczajniej w świecie był leniwy i nie chciało mu się ruszyć z miejsca. Drugi z kolei, choć powiedział tak natychmiast, że przyjdzie, nie przyszedł wcale. Pan Jezus tutaj ukazał nam dwie grupy ludzi. Jedni to są tacy, którzy nazywali się wierzącymi. Mieli ku temu odpowiednie tytuły, może zachowywali się tak jak wierzący. Ale Pan Jezus ich zganił i powiedział, że celnikom i prostytutkom dużo szybciej jest do Królestwa Bożego niż właśnie im. Mnie osobiście zainteresował ten pierwszy syn, który może najpierw nie był zbyt chętny, wcale mu się nie chciało, ale później, po przemyśleniu, postanowił, że jednak pójdzie. Takiego syna można zakwalifikować do grupy właśnie takiej, która wyprzedza tą wcześniejszą. Kiedy pojawia się refleksja, kiedy pojawia się zastanowienie nad swoim życiem, kiedy nagle okazuje się, że uświadamiam sobie, że robię coś nie tak, że grzeszę, że moje życie nie spełnia pewnych standardów. Postanawiam z powodu tego żalu za grzechy, z powodu też jakiejś własnej niewygody to naprawić. Pan Jezus daje nam do zrozumienia, że właśnie taka postawa wyprzedza dużo więcej postawę tej grupy wcześniejszej, tej grupy, która wydaje się, że ma tak wysokie mniemanie o sobie, ma odpowiednie tytuły, ma odpowiednie zachowania. Natomiast Bóg nie czyni różnicy między ludźmi. Bóg tak naprawdę patrzy na serce i dlatego właśnie Pan Jezus chce, abyśmy zmieniali swoje myślenie i żebyśmy patrzyli na rzeczy tak, jak On patrzy. Dlatego czytamy Biblię i staramy się rozpoznawać i uczyć się tego, jak myśli sam Pan Bóg.
Ponieważ przypowieść jest metaforyczna, ten pierwszy brat jest dla mnie symbolem osoby, która po prostu przeżywa refleksję nad własnym życiem, zastanawia się, dokonuje opamiętania i zwrotu, wyboru innego kierunku życia i jednak postanawia się zmienić. Ta historia pokazuje, że zawsze jest czas, żeby się zmienić. Zawsze jest czas na to, aby doświadczyć refleksji nad własnym życiem i żeby wrócić z powrotem do Ojca. To właśnie ta osoba zyskuje na większe uznanie niż ta, która nazywa się chrześcijaninem, a jej słowa, jej zachowania, jej uczynki pozostawiają sobie wiele do życzenia. Jeśli zdarzyło się tak, że kiedyś powiedziałeś, że kiedyś powiedziałaś Ojcu w niebie nie, teraz jest właściwy moment, aby zastanowić się, aby odwrócić pewne sprawy, aby zmienić bieg życia, aby cofnąć się z powrotem, opamiętać się i wrócić z powrotem do swojego Ojca. To jest właściwy moment, żeby odbudować relację. Bóg kocha ciebie, przyjmie ciebie z otwartymi ramionami. Dlatego jeśli jesteś teraz w momencie zastanowienia przed dokonaniem właściwego zwrotu, zachęcam cię do tego, abyś spojrzał na ojcowską miłość i po prostu do Niego wrócił. Te dwie postawy pokazują nam, że nie ten jest chrześcijaninem, kto jest nim z nazwy, nie ten jest chrześcijaninem, kto urodził się w rodzinie chrześcijańskiej, ale ten, kto służy Bogu i ten, kto wybiera odpowiednie wartości, ten, kto może pomimo tego, że najpierw jego decyzje nie są wzorowe, ale po zastanowieniu się, po opamiętaniu się, po podjęciu właściwej decyzji wraca do swojego Ojca, do posłuszeństwa Ojcu, bo Bóg tak naprawdę nas kocha i On czeka na nas, abyśmy mogli razem z Nim być. Dziękuję Wam serdecznie i zapraszam Was do kolejnego odcinka z cyklu Moje ulubione miejsca w Biblii. Już jutro będziemy rozmyślali o kolejnym miejscu w Biblii. Wszystkiego dobrego, do zobaczenia. Cześć!